Witajcie Happy 40 na kolejnym kanapowym odcinku.
Tak, tym razem jesteśmy u mnie, ale mamy dla Was fajny temat.
Wiecie, tak ostatnio rozmawiałyśmy z Dorotą, chodzimy na różnego rodzaju wykłady i gdzieś tam słuchamy też tego, co mówią inni mówcy gdzieś tam w internetach i cały czas się przewija taki wątek wizualizuj, wizualizuj, wizualizuj. I mamy trochę odmienne podejście do tego, bo ja jestem na przykład przeciwniczką czegoś takiego jak wizualizacja sama w sobie, bo to jest moim zdaniem spłaszczenie tematu, o którym będziemy dzisiaj mówić. A Dorcia, z kolei jak rozmawiałyśmy, to idziesz bardziej w kierunku nie ustawaj w marzeniach.
Tak, ja swego czasu się interesowałam też taką metodą dwupunktu. Nie wiem, czy czytałaś o tym.
Opowiadaj.
Oj, dużo odcinek musiałybyśmy na to poświęcić.
O, dobra, nagramy.
<laughs> Poszukacie sobie w internecie, na YouTubie są różne filmy, na czym ta metoda dwupunktu polega. Może odnajdziecie coś fajnego, coś dla siebie. Ja nie mówię, że do końca się z tym zgadzam, natomiast tam jest wiele fajnych rzeczy, które warto może wprowadzić w swoje życie. Jedni to nazywają kosmosem, inni nazywają to Bogiem, a jeszcze inni zupełnie inaczej jakoś tam szukają swojej nazwy, ale myślę, że warto się zagłębić trochę w takie tematy.
Związane z opatrznościowymi klimatami i przyciąganiem.
Przyciąganiem fajnych rzeczy, dobrych myśli. Ja w ogóle wychodzę z takiego założenia, że trzeba się dobrymi rzeczami otaczać, dobrymi ludźmi. To, co złe, gdzieś tam eliminować. Ja od siebie od dawno temu zaczęłam odsuwać takie negatywne rzeczy, negatywne myśli, negatywnych ludzi. Nie lubię, jak ktoś też mówi o chorobach, bo ja mam wrażenie, że wtedy przyciągam do siebie te choroby.
Ale to jest, zobaczcie, to, o czym my cały czas w naszych wspólnych odcinkach mówimy. Nie mówimy o wizualizacjach, nie mówimy o jakichś takich magicznych sztuczkach, tylko mówimy o takim pozytywnym języku i proaktywnym języku. Nie muszę, tylko chcę.
Mhm. Tak, ja nic nie muszę.
<laughs> Nie zmuszamy się do czegoś, myślimy o sobie dobrze, myślimy o innych dobrze. Cały czas was do tego namawiamy, żeby zmienić swój tok myślenia na pozytywny.
Tak.
I dzisiaj troszeczkę właśnie zamiast o wizualizacjach, chociaż oczywiście trzeba marzyć i trzeba być nastawionym na realizację swoich marzeń.
Nie, wiesz co, jakie byłoby smutne życie bez tych marzeń.
No w ogóle nie ma sensu, tak? Bez celów i bez marzeń.
Ja dziś o 3:00 rano marzyłam.
Natomiast...
<laughs> Nie mogłam spać.
Zdradzisz o czym?
Nie, No to są moje marzenia.
<laughs> Dobra, okej.
Mam takie ciche, moje ukryte.
<laughs> Od 3:00 rano.
Jak się spełnią, to wam powiem.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o czymś, co psychologowie nazywają taką samospełniającą się przepowiednią i efektami związanymi z tą właśnie samospełniającą się przepowiednią. Będziemy mówić o efekcie Galatei i efekcie Golema. To jest coś, co z jednej strony może być bardzo fajnym narzędziem do tego, żebyście sobie dobrze, fajnie radziły z emocjami wśród ludzi, w swojej rodzinie, w swoim związku. Może być też techniką manipulacji, tak jak wszystko w psychologii, albo tak jak wszystko w życiu. Młotkiem można i zbudować dom, i zabić, <laughs> więc żeby nie rozwlekać za dużo, bo oczywiście jak zwykle nie teoretyzujemy, o Golemie i o Galatei sobie poczytacie, skąd nazwa. Natomiast chodzi o takie zjawisko psychologiczne, które się pojawia w naszych relacjach z innymi ludźmi. Jeżeli ktoś nam mówi o jakiejś osobie bardzo dobrze, przedstawia nam jakąś osobę bardzo dobrze, my jeszcze tej osoby nie znamy, ale już jesteśmy dobrze nastawione, albo na przykład jest naszą idolką, idolem, to spotykając tę osobę, od razu mamy do niej pozytywne nastawienie.
Mhm.
Jest ten anielski efekt halo.
Mhm.
A z kolei odwrotnym efektem do tego, o którym mówię, do tego anielskiego efektu halo, jest diabelski efekt halo, czyli efekt golema. Czyli jeżeli ktoś ci coś złego powie o danej osobie, to ty też masz nastawienie do tej osoby od razu negatywne.
To chyba naturalne.
To jest to naturalny błąd poznawczy, ale to jest błąd atrybucji, to jest błąd, który popełniamy jako ludzie.
Mhm.
Za szybko wnioskujemy, nie na podstawie naszego doświadczenia, tylko na podstawie tego, co nam ktoś powie. Ale też, słuchajcie, <laughs> ten efekt jest niezwykle ważny przy wychowaniu dzieci. Bo mówię o efekcie golema.
Mhm.
Wyobraź sobie sytuację, w której twój nauczyciel cały czas ci mówi: jesteś głupia, nie znasz się na czymś, ty się w ogóle nie powinnaś zajmować naukami ścisłymi, ty powinnaś się zajmować, nie wiem, idź biegaj. Pamiętasz, kiedyś opowiadałaś o swojej nauczycielce historii?
Tak, właśnie to mi przyszło do głowy.
No właśnie taki super.
Miałam taką panią od historii, ona pewnie już nie żyje, starszą kobietą już wtedy była. A może mi się tylko tak <laughs> wydawało, że ona była stara, bo była strasznie wredna.
No tak. Też byłam tak.
<laughs> No, ja, gdzie w tej chwili bardzo interesuje mnie historia wielu rzeczy, ona mnie tak zniechęcała do tej historii, strasznie wtedy tej historii nie lubiłam. Potrafiłam siedzieć w ławce z kolegą i tak samo ściągaliśmy od siebie <laughs> oczywiście, napisaliśmy tak samo klasówkę, ja dostawałam trójkę, on dostawał 4+. Więc jakie było moje rozczarowanie?
Mhm.
No nie wiem, czy ona dziewczynek nie lubiła, <laughs> może nie mam pojęcia, ale ta pani mi w ogóle do dzisiaj została w głowie, widzisz, nawet tobie opowiadałam, zresztą wielu osobom.
No właśnie i to jest, i zobaczcie, co się dzieje. Tak naprawdę taka ocena zupełnie nieuprawniona ciebie jako dziecka w szkole spowodowała, że ty straciłaś wiarę gdzieś tam w siebie i pamiętałaś o tym, że ktoś ci coś zrobił złego, że ktoś cię w jakimś momencie ograniczył.
Mhm.
Więc jeżeli wmawiamy naszym dzieciom, Na przykład naszej córce. Nie, ty się nie zajmuj tą astrofizyką, ty lepiej idź z koleżankami się pobaw, albo dziewczynki takimi rzeczami się nie zajmują, dziewczynki się nie bawią samochodami. Albo chłopiec, nie płacz, bo płacz jest niemęski, chłopcy nie płaczą.
Bo chłopcy nie płaczą.
To jest, słuchajcie, wmawianie pewnych zachowań, które niekoniecznie są może zgodne z potrzebą danej osoby. Ale co więcej, możemy wmówić dziecku, że dziecko jest bałaganiarzem, że dziecko jest nie dość dobre, że dziecko jest nie dość fajne, że powinno się bardziej starać. I nieważne, że w tym samym momencie powiemy, no ja cię kocham, ale lepiej byś się tym zajęła albo czym innym, już postponujemy to dziecko i już wywołujemy ten efekt polegający na tym, że w naszej głowie zakodowuje się, że jesteśmy gorsi, że ja jestem nie dość.
Nie zadowoliłem mamy, nie zadowoliłem taty.
Tak.
Tak, tak, no ale...
I później ten efekt się gdzieś tam w dorosłym życiu powiela.
Wiesz co, teraz przynajmniej się o tym dużo mówi. I rodzice myślę, że są coraz mądrzejsi, gdzieś tam wiele rzeczy dostrzegają. Natomiast kiedyś no tego nie było, nikt o tym nie mówił.
Ale i teraz, to kiedyś to w ogóle się na dzieci specjalnie zwracało uwagi, <laughs> tak naprawdę.
Nie. Dzieci, ja pamiętam takie powiedzenie z dzieciństwa. Dzieci i ryby głosu nie mają.
Głosu nie mają, tak, to wszyscy to. Albo pokorne ciele dwie matki się, to z kolei ja tego nienawidzę.
Tak, to jest mojej babci, to mojej babci powiedzonko.
O.
Cudownej kobiety, ale ja zawsze byłam tą niepokorną osobą.
Ojejku, nie znoszę tego.
I zawsze babcia mówiła, dzieciaku, co z tobą będzie?
No właśnie.
Pokorne ciele, dwie krowy się jakoś, a harda nie jednej, coś takiego.
Coś takiego. W każdym razie, no to też jest wmawianie i wywoływanie takiego efektu. I my jako dorośli ludzie, słysząc takie rzeczy, już mamy zakodowane, że a, może czasami się nie buntujmy, a nie tam nie zwróćmy uwagi, jak ktoś tam...
Nie, ja zawsze właśnie byłam taka walcząca, wiesz, o wszystko. A tym bardziej, że byłam wychowywana w takim duchu strasznie takiej sprawiedliwości.
Mhm.
Jak coś zrobiłam na diabła, no to ja się przyznałam, ja wzięłam to na klatę tak zwaną. Natomiast jak czegoś nie zrobiłam, a mi wmawiano, za cholerę nie przyznałam się.
Bo ty jesteś uparcią.
Jestem uparciuch i właśnie takie poczucie sprawiedliwości, do dzisiaj to mam takie dość mocno wybudowane.
<laughs>
Jak coś nie jest prawdą, to nie jest prawdą i będę walczyła z tym.
No ale bardzo często właśnie też dzieci się zamykają w sobie, nie mają na tyle odwagi i tyle chęci.
Ja się chyba nie zamknęłam.
<laughs> Może u ciebie zadziałało odwrotnie, wiesz, na zasadzie przekory.
Odwrotnie chyba.
Ale mnóstwo znamy takich zahukanych osób, którym kiedyś wmówiono, że są nie dość.
Tak, to prawda.
Więc dobrze jest nawet sobie we własnej głowie przemózgować, skąd się biorą te moje przekonania o mnie samej. Czy przypadkiem to nie jest tak, że ktoś mi wmówił, że ja jestem nie dość?
Dlatego ważna jest ta praca nad sobą. Ja sama wiesz, ile czasu, ile pracy włożyłam w siebie, żeby wiele rzeczy zrozumieć.
Tak.
Gdzieś tam pędziłam, nie zastanawiałam się przez wiele lat nad niczym. Po prostu żyłam jakoś tak Nie wgłębiając się. Natomiast w tej chwili dużo, dużo pracy.
Bo to jest cały czas jednak ta praca z głową i z emocjami.
Ale to jest fajne.
Bardzo fajna, bo widzisz, jak też się ty zmieniasz i zaczynasz kontrolować też swoje relacje z innymi ludźmi. Bo już nie powiesz.
Ponieważ my jesteśmy mądrzejsze po czterdziestce.
Po czterdziestce, no właśnie.
No, hello.
Ale wiesz, no to też jest właśnie kontrola nad tym, co się dzieje z twoim związkiem. Bo zobacz, efekt Golema też się dzieje na przykład w związkach, jak kobieta podejrzewa albo mężczyzna podejrzewa kobietę o zdradę.
No to mówi mu to.
I nieustannie tak, ty mnie zdradzasz, ty mnie zdradzasz.
No to w końcu zdradzi.
I jest taki właśnie efekt, że chcesz, to masz. To w końcu dostaniesz to, o co mnie posądzasz.
No tak, to prawda, to w wielu związkach widzi.
To głupie jest oczywiście, no ale...
No oczywiście. To taka nieuzasadniona zazdrość i w końcu pęknie coś i poszło.
Tak. Albo mówisz, że jestem, nie wiem, że...
Mówiłeś? To zrobiłem to.
To zrobiłem. Oczywiście no zdrada to jest z grubej rury, tak? Ale w milionie mniejszych rzeczy to się też gdzieś tam objawia.
Dokładnie.
Dlatego właśnie dobrze jest mieć świadomość, że wmawiając coś drugiej osobie negatywnego, możemy faktycznie tą samospełniającą się przepowiednię uruchomić. In minus.
Widzisz, czyli też zgadzasz się z tym moim dwupunktem, tym przyciąganiem z drugiej strony. Wmawiając komuś, możesz to wywołać.
To jest to samo zjawisko, tylko ono jest inaczej nazywane tak naprawdę. W filozofii inaczej, w historiozofii inaczej, psychologii inaczej, ale tak naprawdę to mówimy cały czas o tym samym zjawisku, nazywajmy je jak chcemy, bo i ta wizualizacja troszkę też się do tego odnosi.
No, o to mi chodzi. O to mi właśnie chodzi.
To też jest z tą wizualizacją, to jest trochę tak, właśnie to też jest taka samospełniająca się przepowiednia. Jak jesteś w ciąży, to masz wrażenie, że wszystkie kobiety dookoła są w ciąży. Wtedy zauważasz, że pamiętasz tę sytuację, że po prostu wszystkie naokoło były w ciąży.
Przyciągasz, przyciągasz. Tak, i to też jest właśnie taka metoda dwupunktu. Idziesz, nie wiem, kupujesz samochód, kupujesz Mazdę. Wszędzie widzisz Mazdę.
Tak, to prawda.
Tak jest?
Tak, tak. No to jest właśnie, to jest taki efekt, to jest ten właśnie atrybucja, tak?
My ostatnio właśnie mojej przyjaciółce Ani tłumaczyłam to samo.
Czyli
Ona kupowała samochód i wzięłyśmy na jazdę próbną Mercedesa. Nagle widzimy tu identyczny, biały, piękny Mercedes. Za chwilę znowu, patrz, taki sam biały Mercedes.
dlatego, że jesteś skupiona na tym akurat modelu i twój mózg wychwytuje zbiór tych samych składników. I to jest właśnie bardzo podobna sytuacja z
Dlatego skupiajmy się na tych dobrych rzeczach, myślmy o dobrych rzeczach i nasz mózg będzie przyciągał same dobre rzeczy.
dobre rzeczy. I tutaj właśnie możemy, tak, i tutaj właśnie możemy zadziałać troszeczkę manipulacyjnie, troszeczkę właśnie rozwojowo efektem Galatei, czyli tym dobrym, anielskim efektem aureoli, gdzie mówimy do danej osoby albo myślimy o danej osobie dobrze, mówimy do niej w samych superlatywach i ona stara się zasłużyć na to miano tego aniołka.
I dobrych ludzi. Mhm.
Jest bardzo fajna scena w takim i w filmie, i w książce Służące.
Nie wiem, czy pamiętasz, to jest rzecz o latach 60., 50., 60. w Stanach Zjednoczonych, kiedy jeszcze był bardzo silny nacisk na separację rasową.
Mhm.
I tam jest taka piękna scena, gdzie opiekunka czarnoskóra mówi do białej, zaniedbanej przez rodziców emocjonalnie dziewczynki swojej podopiecznej: jesteś mądra, jesteś piękna, jesteś wartościowa.
Przez rodziców dziewczynki.
I ona tej codziennie dziewczynce jak mantrę opowiada, widząc, co się dzieje wokół niej, w jakim chłodzie emocjonalnym jest wychowywana, ta czarnoskóra opiekunka codziennie jej to powtarza. Jesteś piękna, jesteś mądra, jesteś wartościowa. I ta kobieta, później jest scena, ta kobieta sobie to gdzieś tam, tą mantrę przez całe swoje życie powtarza. Nie wiem, czy oglądałyście ten film, warto go na pewno, warto na niego spojrzeć. I rzeczywiście to jest piękny efekt, piękny, piękny przykład efektu Galatei. Podobnie jest z naszymi idolami. Jak mamy na przykład jakiegoś idola, to też myślimy o nim w sposób fantastyczny, tak? Że to jest na pewno ktoś, tak, to jest ktoś...
No tak, no idol. Czasami, wiesz, następuje ogromne rozczarowanie, jak poznajemy tego idola.
O, bardzo często.
<laughs>
<laughs> Bo się okazuje, że ten wyidealizowany obraz zupełnie nie jest taki, ale są też tacy, nie istnieje w ogóle, tak.
No nie istnieje. <laughs> Czar prysł.
To jest też troszeczkę to, co robimy sobie sami na Facebooku, w social mediach, na Instagramie, tak? Pokazujemy najpiękniejszą część swojej osoby. Sami sobie tak fundujemy ten efekt Galatei trochę, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, żebyśmy, mówiąc do swoich dzieci, do swoich bliskich, do swoich przyjaciół, do innych ludzi, wysyłali do nich taki sygnał: ty dla mnie jesteś w porządku, jesteś okej, ja cię akceptuję, jesteś mimo swoich wad, ze swoimi wadami jesteś w porządku.
No właśnie, mimo swoich wad, ze swoimi wadami, bo jak kogoś akceptujemy, no to takiego, jaki jest, tak? Albo w ogóle żegnamy się. Nie chcemy mieć z tą osobą nic wspólnego.
Czasami nie możemy tego powiedzieć mężowi, matce, dziecku, koledze w pracy, ale wtedy faktycznie tutaj można zadziałać właśnie, przepraszam za to brzydkie słowo, ale manipulacyjnie, bo jeżeli ja ci powiem, słuchaj, dla mnie jesteś w porządku, ja mam do ciebie zaufanie, to ta osoba będzie chciała na to zasłużyć, ona może być zdziwiona, jak ty masz do mnie zaufanie, przecież myśmy mieli zawsze kosę.
No
Ale okej, dobra, otwieramy nowy rozdział, no niech ci będzie.
nie każdy się na to chwyci.
Nie każdy, to prawda, ale mamy większe szanse niż cały czas zaostrzanie konfliktu i spinanie się. Bo wtedy, jeżeli będziemy się spinać, jeżeli będziemy na siebie nawzajem sadzić, to mamy gwarantowany efekt golema w obie strony.
Mhm.
A tylko i wyłącznie efektem Galatei możemy tę sytuację taką dziwną odwrócić. Także warto o tym wiedzieć, po to, żeby wiedzieć, kiedy my ulegamy tej manipulacji, kiedy nie, kiedy my możemy, zwłaszcza przy wychowaniu swoich dzieci i w takich najbliższych relacjach ze swoimi bliskimi, kiedy możemy tego użyć. Szefowie super mogą zmotywować swoich ludzi, używając efektu Galatei, mówiąc swojemu zespołowi: słuchajcie, jesteście inteligentnymi ludźmi.
To prawda. Przepraszam, muszę cię przeprosić i was również. Mój pies dobija się do balkonu. <laughs> I nie da nam żyć. Proszę bardzo.
To jest właśnie super efekt kanapowych nagrań. Życie!
Życie. Nie wiem, czy tutaj pokazała się w kadrze, tutaj panienka jeszcze taka czarna biega, ale chwilowo się uspokoiła.
I to też jest, słuchajcie, popatrzcie, to też jest efekt zaufania do was. My was wpuszczamy do naszych domów, wpuściłyśmy tak naprawdę do naszych domów, do naszych miejsc pracy, do naszych głów, do naszych emocji, bo jesteśmy absolutnie przekonane o tym, że kobiety mogą się wzajemnie wspierać i mogą się wzajemnie motywować i mogą być dla siebie dobre.
Trochę do naszych domów. Tak. A wiesz co? Ja cieszę się, że właśnie chociaż troszeczkę robimy, nie wiem na jaką skalę, bo już mamy, widziałaś, ilu mamy subskrybujących?
O, bardzo wam dziękujemy za tysiaka.
O, przyszła.
Mamy 1000 osób subskrybujących. Chcemy jeszcze.
Chcemy jeszcze i ja strasznie się cieszę, że kiedyś Ciebie poznałam i że możemy dzielić się fajnymi rzeczami z fajnymi kobietkami. Bo warto dzielić się tym, co dobre.
Zdecydowanie. Więc dziewczyny, dwupunkt, efekt Galatei, efekt Golema, raczej na takiej zasadzie, żeby nie stosować i wiedzieć, jak unikać. A pewnie zobaczycie już ten odcinek w nowym roku, ale my na ten nowy rok życzymy wam tylko pozytywnych emocji,
Tak. Pozytywnych ludzi wokół, prawdziwych, cudownych przyjaciół,
dużo siły
zdrowia.
i tego, żebyście były absolutnie pewne siebie jako osoby, jako kobiety, jako mamy, jako żony i żebyście dbały o siebie.
I żebyście nie opuszczały nas i rozwijały się razem z nami, bo my chcemy z Wami pozostać kolejny rok i myślę, że jeszcze kolejny i kolejny. Wspierajcie nas proszę, bo my się też tego jeszcze z Magdą uczymy. Popełniamy mnóstwo błędów, zawalamy, nie nagrywamy odcinków, wybaczcie nam to, ale w tym roku obiecałyśmy, że się postaramy, więc myślę, że będzie lepiej.
Tak.
Ściskamy Was tymczasem bardzo, bardzo mocno i noworocznie.